Widzicie, firmy bardzo lubią leasingi, ponieważ mogą po pierwsze wrzucać w koszty raty leasingowe, a po drugie można kupić samochód, na który teoretycznie Was nie stać. Jeśli jesteście osobą fizyczną i chcecie na przykład kupić samochód za gotówkę, idziecie do salonu i musicie wyłożyć sto czy dwieście tysięcy złotych. Jest to bardzo dużo i większość osób nie jest w stanie takiej gotówki wyłożyć. Owszem, możecie wziąć kredyt, natomiast kredyty z reguły są gorzej oprocentowane niż leasingi. No i teraz jak to wygląda? Firma, starając się o leasing, idzie do z reguły banku, na przykład do Santandera i prosi o leasing. Przedstawia ofertę sprzedażową danego salonu i konfiguruje leasing pod swoje własne potrzeby. Skonfigurować możecie praktycznie wszystko, nawet wpłatę własną. Możecie wpłacić nawet zero złotych. Możecie wziąć leasing na na przykład pięć lat i skonfigurować wykup na na przykład czterdzieści, trzydzieści albo dwadzieścia procent, przez co często drogie auto będzie Was miesięcznie kosztować niewiele. Na sam koniec leasingu możecie albo go wykupić, albo zrobić cesję, czyli oddać komuś